O, mamy minus dziesięć. Idziemy. Mariusz idzie. Bodzio idzie. Zobaczycie, gdzie idziemy. Do stodoły! Do stodoły!
Ja, ja idę to.
Ty idziesz tam. Masz coś tam ze sobą i idziesz tam, dobra. A ja idę tu. Ja idę do stodoły. Mariusz przyjechał trochę szybciej z pracy. Czy, czy jest miejsce, do, żebyś wyjechał? Powinno być. Musisz te drugie drzwi otworzyć też. Nie?
Zobacz, tłumik nagrywaj.
Idę. Mnie przejedziesz.
Zobaczymy, czy odpali.
Ja tu stanę, to chyba wystarczy, żebyś mnie nie przejechał, nie?
Nie był odpalany jeszcze tydzień.
Nie był odpalany. Idziemy prosto z domu.
Grzanie. Możesz tu przyjść, zobaczyć.
W ogóle cze- cześć powiedz.
Siema!
No, bo...
Grze grzejemy i będziemy patrzeć, czy odpali.
Siema, siema.
Minus dziesięć tam jest dzisiaj. Wczoraj było też w nocy ile?
No i, i minus piętnaście.
Minus piętnaście.
No.
Trochę go podgrzeję, nie? Po to to jest.
Czekaj, teraz wezmę drzwi. Dał radę. Teraz tylko, żebyś nie obszorował. Pomalutku. Cały czas prosto, to będzie dobrze. Dobra. Wszystko przejdzie. Uważaj, bo lusterko. Okej? Wszystko gra. Ciapek, o, odpalony, widzicie. Mariusz trochę wcześniej przyjechał z pracy i mówi, idziemy odpalić ciapka, zobaczymy, czy da radę. Jednak dał. A, super. Idę już tutaj.
Super. Dziś dał radę, nie?
Ale akumulator jest cienizna, kurde.
Ciapuś. Dał radę. A po co tu przyjechał? Po co, po co przyjechałeś tutaj?
Po co żeś tu przyjechał?
Na wymianę tłumika. Bo dostałem od Gwiazdora i trzeba zmienić.
A co?
Aha.
Ale teraz byś musiała nagrać dźwięk, bo osiemset obrotów jest idealnie ustawione i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica.
<laughs> Właśnie.
Ale czy mi go zdejmnij? Bo to jest...
Nagrywam dźwięk. Wodzio mówi, czy my go zdejmij, tak?
Bo on nie był zdejmowany, Mariusz go z tym tłumikiem kupił, a ja tu nie mogłem go ściągnąć i tu miałem owinięte do malowania całego. <coughs> Zgaś może, żeby się nie rozprężyło.
No właśnie.
Ale tak, tak kręcię.
No, ale zaraz złapał, nie?
No.
Myślałem, że już nie zapali, już chciałem puszczać.
No i...
Gdzieś jednak dał radę.
Nie.
Ciapuś.
To masz jednak
To trzeba wywalić ten tłumik, on jest oczywiście dobry, tylko chodzi o to, że te klapki są bardzo słabej jakości i nie, nie
nie trzy...
O, i
wytrzymują.
W super, w super ciapkach w ogóle nie.
zobaczcie, nie? Jak jest u góry.
Nie, przepali się.
To są, to są super ciapki.
No.
Się odegnie, o, już jest.
O! No i tak, no.
Weź tam pokaż, jak jest odgięta.
I, i Michał, Michał mówię, Mariusz napisał list chyba do Mikołaja i co teraz zamiast klapki wsadzisz?
No jest odgięty.
Tłumik z kolankiem będzie. Z, wy...
A to takich nie da kupić niby.
z końcówką, z końcówką wy... wygiętą. Nie.
Ale, ale trochę, czy, czy dziewięćdziesiąt stopni?
No to zobaczymy, nie?
Aha. To muszę iść po jembus, zobaczymy, czy to się da odkręcić.
O, taki będzie zastosowany, zaraz przymierzymy. Może z bliska nagrać, jak jest wykonany. Ja nie wiem, skąd ten tłumik jest, bo dostałem go od Mikołaja, także...
Trochę przekręć. No dobra, tutaj mam. Okej. No i tu, o, właśnie z tej strony jeszcze chciałam. Jak tutaj pan.
Także jest taka sama wysokość, nie?
Jak tutaj pan zrobi.
Pi razy oko, nie?
Trochę jest jeszcze nawet yy, wyższy jest. Puszka się zaczyna już tutaj niż, w, niż, w niższym punkcie. I tak samo u góry jest.
Ten tłumik, co jest teraz założony, to też jest dobrej jakości. To jest, to jest, to jest jeszcze starej daty, można powiedzieć, nie?
Bodzia, nie porysuj tam, co ty tam tak rys...
Jo, lakier.
No, no, no. Ja nie wiem.
Zobacz. Idzie? Czy nie?
Tu ja wstawiałem to nowe.
dziesięć dziewięć, nie?
Nowe to wstawiałem, ale czy to nam zejdzie z tego, z końcówki wydechu, czy nam zejdzie?
No właśnie.
O, to jest pytanko.
Kurde, ale zimno.
To jest to, nie? W sześćdziesiątce się dało tłumik wywalić, a czy tu pójdzie?
No.
sześćdziesiąt z całym kolektorem poszedł.
Ale i tak, i tak ruszałem, tak żeby poszło bez, bez
Aha. O!
O, syreny.
niczego. Syreny wyjął.
No, do ślizgo to wiesz, może ktoś gdzieś coś.
Żeby go nie uszkodzić, nie?
No, trzym, weź go i trzymaj, bo to jest wszystko jeszcze dobre. On jest.
Idzie. Chyba. Chodź, zobacz, tu nagraj. Idzie.
Nów, nówka.
O, super.
No, także ten będzie na zapas, jakby ten za nie mógł, nie?
No.
A ten jest co?
Ale
Taki cieni,
O tak.
wagowo zaraz...
cienizna jest?
Wagowo zaraz porównamy.
Mariusz, to opakowanie weźmiesz później. Włożysz go. Wagowo, jak?
Teraz weź go, weź go tu przyłóż, bo tu musimy...
Oj.
Jaka...
Podobnie jest, ale ten jest cięższy.
Ten?
No.
No nie wiem.
Lekko chyba.
Nie wiem.
O.
Jak ma być? Tak ma być w tą stronę.
No delikatnie, nie?
Musimy tu... Otwór, bo tu była ósemka wkręcona. Oryginalnie są szóstki.
Otwór zrobić?
I o, idziemy do warsztatu, chodźcie.
O, chłopaki już są przy wiertarce. I co? Dało się?
Zobaczymy, nie?
Teraz przymierzyć trzeba? Aha. Okej.
Przymierzyć.
Idziemy przymierzyć.
Bo nie wiadomo, czy nie trzeba będzie opuścić tego, tej fasolki.
Ale wyjął.
No ty może tu by wyczyścił, co najpierw, czy nie? Zobacz.
Papiera.
O, telefon pewnie Michał dzwoni.
Jak nie pójdzie, to trzeba wyczyścić.
Do taty w sprawie.
No to skończ łączyć na razie.
No.
No przyłóż, zobaczymy. Da się dobić? Da się. Widać. Wyciąg. Musimy na, nasmarować.
Jak żołnierz wyglądasz z tym teraz. <laughs>
Jest na otwór? Nie. Dobić trzeba, wejść tam do góry. Ja będę patrzył, czy, czy będzie szło. To jest za luźno na razie.
Widziałem przybić tu.
No.
Mhm.
Idzie coś czy nie?
Wal. Czekaj. No, leć. Czekaj. Dobij, to jest w drugim miejscu zrobimy otwór. Jeszcze dobij trochę. Dobra. Jest sztywno. Bormaszynę.
Teraz trochę większe, tak?
Nie, gwint.
Gwint.
Nie mam sześciokątnej, to wywalimy na imbus i, i tyle. Nierdzewne podkładki, nierdzewna śrubka, pal.
No to weź wtedy to.
Zobaczymy, co tu, jak tu się Mikołaj spisał.
Weź klamoty.
Poczekam, bo muszę to usłyszeć na własne uszy. Dym poleci na bok, nie do góry. I co teraz?
No prosto na kamerę.
A jak będzie zapchany, to nie zapali.
No chyba nie jest zapchany.
O! Lepszy, nie?
Chyba mi się zdaje, że jo. Taki bardziej ciapowaty.
Lepiej chodzi, nie?
Ty, taki bardziej ciapowaty, nie?
Jo.
Jak dwadzieścia osiem normalnie. Tam się wypala na pewno konserwacja w niego, wie? Farba się wypala i smar. Paliwo nie...
Jesteś, jesteś zadowolony z prezentu od Mikołaja?
O!
No, to fajnie.
Weź się bujnij do szosy, niech przepali to. Ładny klang, nie?
No, podoba mi się. Piszcie w komentarzach, czy wam też się podoba.
O, o, o. Normalnie inne życie jest. O, idzie zobaczyć tam ten puś.
Tak.
Jedzie. Ale paliwo nie zamarzło, lepsze jest jak rok temu. W zeszłym roku miał cały filterek na przewodzie, na wężyku zamarznięty. Inne życie ma w sobie, nie?
Tak.
Takie... Muszę się usunąć, bo nie wiadomo jak na tym tłumniku hamuje. Pujek! Chodź. Puj, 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 puj.
Teraz to jest dopiero super ciapek. Mówcie co chcecie, ale jest super całkowicie. O, czuć normalnie ze środka jak farba. Ile tam masz? Zegar stoi. I co, jest super ciapek w końcu, czy nie?
No, teraz jest
Teraz możecie pisać już na sto procent super ciapki.
super ciapek.
Co, teraz wjeżdżasz do stodoły.
Tak.
O, już wypalił to wszystko.
Tak.
Już ci się klapki nie, nie urwią, Mikołaj wie. Jeszcze mniej. Ile jest? trzysta? Stoi.
To już dalej nie opuszczę.
O, stanął.
No, aż zdech, no.
Teraz super ciapek przez duże S dopiero jest.
No, Mariusz wjedzie teraz do stodoły. Jo, wjechał. Żegnamy się z wami. Do następnego vloga.
No. I co? Miał Mikołaj nosa, co?
Ja miał nosa, nie? No.
No, super Mikołaj na super ciapki normalnie.
Tak jest. Pa!
Pa!
Cześć, na razie.
Idziemy do domu, bo zimno. Uuu.
Uhuhu.